Proszę bardzo, MotoMikołaje. Wszystko jasne. Wesołych świąt!
Ho, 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 moje wszędobylskie elfy doniosły mi, że jesteś niezwykłą dziewczynką. Postanowiłem więc, że napiszę do ciebie specjalny przedświąteczny list. Pewnie co nieco o mnie wiesz, ale opowiem ci trochę o sobie.
Mikołaj od początku jest symbolem. Tutaj, oprócz tego, że jest świętą osobą, to tutaj jest symbolem każdego, kto przynosi serce, uśmiech, jakikolwiek dobry gest, pieniądz, wszystko jest tutaj potrzebne. I, i to wszystko się mieści właśnie pod nazwą Święty Mikołaj. Tak, Święty Mikołaj patronuje temu oddziałowi i chodzi o to, żeby każde dziecko nie tylko w grudniu, ale każdego dnia dostawało odrobinę jakiegoś promyczka, odrobinę nadziei, że będzie dobrze, że będzie lepiej, że choroba się skończy i że wyjdzie ze szpitala.
dwanaście lat temu umarła nam córka. Od tamtej pory jeździmy jako MotoMikołaje do szpitala onkologicznego w Szczecinie, Klinika Świętego Mikołaja, nomen omen taka nazwa. Co roku w niedzielę w okolicach szóstego grudnia. To są motocykliści po prostu, to są motocykliści, nic więcej. Część ludzi należy do klubów, część ludzi nie należy do klubów. To są ludzie, którzy mają wielkie serce. Tyle.
Na co dzień mieszkam sobie na wsi, w Piasku, dlatego mówią na mnie motocykliści babka z Piasku i siedzę sobie, prowadzę agroturystykę. A dzisiaj etatowa Mikołajka motocyklistów, pomimo że nie jeżdżę na motorze, ale kocham tych ludzi, kocham atmosferę, jaką robią. Robiłam im nieraz zloty, dlatego tu się znalazłam i zawsze chętnie uczestniczę. Zawsze muszę coś wymyślić, zawsze musi być coś nowego, coś fajnego, żeby dzieci zainteresować, żeby je jakoś tak wywołać uśmiech po prostu.
To jest dla dzieciaków na onkologię.
Zobaczyliście same torby. No. Czy jeden silny się znalazłby do prezentu?
Znaczy ja wierzę, że każda taka akcja sprawia, że dzieci się uśmiechną. Gdybym w to nie wierzyła, to bym tutaj od dwudziestu lat nie działała. Ja w to wierzę. Ja wierzę, że każda taka akcja sprawia, że na chwilę zmienia się szpital w miejsce zabawy, radości. Nawet ja miałam taki przykład. Dziewczynka wychodziła i dowiedziała się, że dzisiaj będzie akcja, że przyjadą Mikołaje na motocyklach. I mówi, mamo, ja chcę zostać. Mamo, ja chcę zostać, ja uwielbiam harley'owców, ja chcę zostać. Mama zrobiła takie oczy i mówi, chcesz zostać w szpitalu? Ona mówi, tak, chcę zostać, bo ja chcę zobaczyć Mikołajów na, na motocyklach. Więc tak to jest. To jest tak, że dzieci też ten oddział kojarzą z czymś dobrym, z czymś radosnym i o to nam chodzi, żeby tych momentów, które, których, które muszą być. Momenty bolesne, kiedy są wkucia, kiedy idzie leczenie. Nie możemy z tym nic zrobić, to musi być. Ale pozostałe momenty możemy sprawić, że będą właśnie Radosne, z uśmiechem.
Nazywam się Mikołaj, niektórzy nazywają mnie świętym, a zajmuję się uszczęśliwianiem ludzi, zwłaszcza dzieci. Szczególnie dużo pracy mam zimą, podczas świąt Bożego Narodzenia. Wszystko przez listy z życzeniami, które otrzymuję wcześniej. A ty napisałaś już do mnie list w tym roku? Mam nadzieję, że tak, bo czytanie waszych listów i spełnianie dziecięcych marzeń to moje ulubione zajęcie.
Po takim dniu, jak ja polatam między tymi dziećmi, nie wiem, dam im cukierki, pogadam z nimi, ja wracam do domu taka naładowana emocjami, ale takimi mieszanymi. Po prostu człowiek się musi potem podreagować, bo to jest naprawdę nawet dla takiego dużego człowieka jak ja, to jest jednak duża walka taka psychiczna i obciążenie. No bo jak człowiek tak patrzy, że jednak mi się udało, jestem zdrowa, chodzę i patrzy w takie maleństwo. Dlaczego to maleństwo akurat siedzi tam? Przepraszam. <laughs> Nie, nie mogę, nie.
Mikołaj też ma prawo do emocji.
Ma prawo do emocji, to jest takie, wchodzi się, ale to dziecko patrzy, patrzy w te oczy i się cieszy. To jest, to jest piękne.
Jak masz na imię? A wiesz, że do ciebie Mikołaj przyszedł? Proszę bardzo. Proszę bardzo, tu jeszcze jest jeszcze miś. Razem z listem do ciebie od Mikołaja. Jak się czujesz?
Ja dojechałam siedemdziesiąt kilometrów, pojechałam, kupiłam sześć kilo cukierków. Nie wiem, zawsze inwestuję, poza tym pełen samochód jest paczek, którzy, ludzi, którzy jeszcze chcą z terenów dają i, i, i pomagają, naprawdę, więc naprawdę warto, naprawdę. I te, i te łzy, i ten uśmiech dzieci to jest największa nagroda dla nas.
Trzeba chcieć, po prostu trzeba chcieć i to jest poświęcenie własnego, prywatnego czasu. My akurat mamy też dziecko po przeszczepie szpiku, więc my znamy y, też y, powiedzmy y, ten oddział troszeczkę lepiej. Wiemy, co czują rodzice takiego dziecka, co więcej mówić. No.
Proszę zobaczyć na, to, na, na, ten, na tego chłopczyka tam, on był po prostu rewelacyjny, zobaczcie, no zobaczcie, no i jak tu, jak, jak tu nie być pozytywnie nastawionym do takiego czegoś.
Czy Mikołaj może przyjść? Dzień dobry. Mikołaj do ciebie przyszedł. Czekałaś na Mikołaja? Byłaś grzeczna? No to w takim razie proszę bardzo, to jest dla ciebie. I list jeszcze dodatkowo. Jak się czujesz? A kiedyś się przejedziemy na motocyklu?
Chcieliśmy coś raz od siebie w roku dać, tak? Jest taka okazja, zaczęło to się już dawno, dawno temu, kontynuujemy to, jest fajna zabawa, ludzie chcą się do tego przyłączyć i po prostu jesteśmy tutaj. I to samo wychodzi, dzieci czekają na nas i, i my do nich przychodzimy. Każde dziecko ma inne marzenia, każde co innego chce od Mikołaja usłyszeć i myślę, że słyszy to, co chce, nie? My jeździmy do Stargardu od czterech lat, tam jedziemy za tydzień i tam dzieci przestały renifery rysować. Jak rysują e, Mikołaji, to rysują ich na motocyklach.
Życzę Ci, aby w Twoim życiu nie brakowało Ci uśmiechu, spełnienia marzeń, odrobiny magii oraz zdrówka. Cieszę się że na myśl, że przeczytasz mój list. Ja sam nie mogę się już doczekać, kiedy przeczytam Twój list do mnie. Pozdrawiam Cię ciepło i świątecznie. Zosia, zadowolona jesteś, że przyjechał Mikołaj?
Tak.
A z prezentów?
Mhm.
Ale ładnie odpowiedź.
A co dostałaś? Opowiedz, pokaż może.
Puzzle, takie, taką lalkę.
Gdzie masz lalkę? Tu jest lala.
O.
drugiego listopada Zosia miała zabieg. Po dwóch tygodniach wyszliśmy i teraz wróciliśmy, ponieważ są jakieś komplikacje. No i jesteśmy tutaj od środy. Zosia ma siedem lat, chodzi do pierwszej klasy, od września zaczęła naukę w szkole. Miała usunięty guz pnia mózgu. Przecież no nie może być inaczej, tak? Wychodzimy i nie wracamy. Tak jak Mikołaj powiedział, w przyszłym roku ma nas tutaj nie być, bo inaczej Zosia dostanie rózgę.
To żebym cię tu za rok nie widział. No. Kto tu zostanie, ten rózgą dostanie.
To zdrówka ci! Zdrówka ci życzymy i zapraszamy w przyszłym roku na motocykl. Na pewno nas dziś znajdziesz.
A jak nie, to my cię znajdziemy.
Dzieciakom życzymy zdrowia, a nam zapału i chęci do dalszej pracy.